Ja sądzę, że Trójmiasto miało szczególny charakter do zainicjowania takiej jakiejś imprezy jak festiwal jazzowy. Już wkrótce po wojnie odbył się pierwszy koncert jazzowy zorganizowany przez IMKĘ. IMKA działała tutaj przed wojną, bardzo się zaktywizowała po wojnie. Nawet przystąpiono do budowy Młodzieżowego Domu Kultury, który do dziś istnieje, a we Wrzeszczu istniała druga siedziba IMKI, Gdańska, dlatego że Gdańsk był cały zburzony i właściwie życie kulturalne toczyło się na peryferiach Gdańska. I właśnie na ulicy, która dziś nosi nazwę Ufagena, takiego patrycjusza gdańskiego, był lokal IMKI, gdzie zorganizowano pierwsze jam session. Franek Walicki, który był jednym z ojców duchowych festiwalu, jeszcze przyszedł w mundurze marynarki wojennej i był reprezentantem wojska na tym jam sessionie. I już nawet nie pamiętam, jaki był właściwie program muzyczny. Tam byli jacyś tak zwani klezmerzy, czyli muzycy, którzy występowali w lokalach, ale trzeba powiedzieć, że w lokalach w Gdańsku, w Gdyni, w Sopocie właściwie już istniał jazz. Już istniał jazz, nie ten taki taneczny tylko, ale ten właściwie zrodzony z jakichś kontaktów z całym światem. Trzeba pamiętać, że w tym czasie już kursował między Europą a Ameryką Batory. I na Batorym była orkiestra, w której pianistą był Bogusław Klimczuk. Ten, który właściwie był jednym z wówczas takich pierwszych kompozytorów jazzowych. On i jego koledzy chodzili na koncerty jazzowe w Nowym Jorku. Był na koncertach Charlie Parkera. I pierwszy taki koncert bebopowy na przykład odbył się w Gdyni, w lokalu Fangrad, który już dzisiaj nie istnieje. Kawiarnia była taka troszkę artystyczna. A pierwsze jam session właściwie pod względem muzycznym nie było takim jakimś wydarzeniem, ale już właściwie zaistniała potrzeba kontaktów na temat jazzu, kontaktów muzycznych, kontaktów intelektualnych, dlatego że jazz wtedy to nie była tylko muzyka. To był pewien właściwie pewne zjawisko Kulturowe, obyczajowe, a nawet filozoficzne. Jazz to nie jest w ogóle tylko zjawisko muzyczne. Powstała cała literatura w Ameryce, która właściwie ruch intelektualny, który nazywa się ruchem bitników, właśnie w tym okresie. I sądzę, że to wszystko tworzyło atmosferę, która do nas docierała. Kontakty były coraz bliższe. Było bardzo dużo amerykańskich marynarzy w Gdyni na przykład, którzy oczywiście dojeżdżali do Sopotu. Do Gdańska nie było po co jeździć, to były gruzy tylko. Ale Gdynia, główna ulica zwłaszcza, lokale rozrywkowe, tam właściwie już ten jazz się zakorzenił. A myśmy właściwie chłonęli wszystko to, co było zjawiskami jakimiś kulturowymi. Wtedy już wyszły książki, między innymi jednego z pisarzy bitnikowskich w przekładzie polskim Wielkie Morze, Lanstona Hughesa. Właściwie taka klasyka jazzowa, która mówiła o powstaniu Cotton Clubu w Harlemie. Był to najsłynniejszy lokal, gdzie występowali murzyńscy muzycy. Wprawdzie grali dla białych, ale już ten jazz funkcjonował. No oczywiście funkcjonował jazz w Nowym Orleanie. Myśmy właściwie tak gdzieś tam łapali echa z tego Nowego Orleanu, z tych tradycji jazzowych. No i ja osobiście miałem kontakty bardzo bliskie i przed wojną jeszcze jazzowe. Mój brat nie żyje już, był obywatelem amerykańskim i właściwie ja przed wojną nawet dysponowałem dużym zbiorem płyt. Ja sądzę, że rock and roll właściwie już miał pierwsze jakieś sygnały swoje w czasie festiwali jazzowych. Było ich dwa, były one międzynarodowe. W pierwszym ten walor międzynarodowy wypadł bardzo blado. Natomiast w drugim festiwalu pojawiły się efekty kontaktów naszego klubu jazzowego z Wybrzeża z klubem jazzowym zachodnioberlińskim. Wtedy jeszcze nie było muru berlińskiego. Jak ja byłem w Berlinie, mieszkałem w Berlinie Wschodnim, to chodziłem do kina przez ulicę do zachodniego Berlina. I tam istniał Taki zespół Spree City Stompers. Spree to jest szprewa oczywiście, tylko oni to tak zamerykanizowali, tak jak mówili zresztą Amerykanie wtedy. I był klub Eierschale, czyli skorupa jajka, gdzie występowały właściwie tylko zespoły jazzowe. Szczecin to była pustynia w tamtym czasie i właściwie Gdańsk też była pustynia. Pustynia w sensie gruzy. Pustynia kulturalna, pustynia właściwie życia intelektualnego. Nasze życie kulturalne w Gdańsku właściwie ono się objawiało na przedmieściach, we Wrzeszczu i w Sopocie. W Sopocie było właściwie wszystkie władze wojewódzkie istniały w Sopocie. Wszystkie władze kulturalne jakieś działały w Sopocie. Także mieliśmy pod ręką tutaj <laughs> w Sopocie te wszystkie niezbędne dla nas czynniki. A dlaczego Wybrzeże? No ja sądzę, że naturalne położenie. Jednak jest to duży port. Może Gdańsk wtedy jeszcze tak nie pracował, jak pracowała Gdynia, ale kontakty były ogromne, zwłaszcza kiedy przybywały statki UNRRA, kiedy było zapotrzebowanie tych gości zagranicznych naturalnych, marynarzy na muzykę jazzową w lokalach rozrywkowych. Także wprawdzie to szło do nas nie od strony intelektualnej, a rozrywkowej, ale to była naturalna droga właściwie jazzu również tam, gdzie on się narodził. Szło wszystko od sprawy rozrywkowej, a potem to następowało ta akceptacja również poprzez jakieś warstwy intelektualne. Jak powiedziałem, narodził się ruch bitników właściwie wokół muzyki jazzowej w Ameryce, który dał bardzo ciekawą jakąś grupę twórców, którzy od jazzu przeszli potem do okresu późniejszego, do okresu mody na hipisów. Przecież Kiriak, który pisał wtedy o muzyce jazzowej, przeszedł do tam Dharma Bounce czy innych utworów, które były właściwie taką Biblią ruchu hipisowskiego. I ja sądzę, że to była właśnie naturalna droga taka. Już na drugim festiwalu jazzowym w Sopocie, nazywało to się w Gdańsku, ale właściwie był w Sopocie przecież, Występowali muzycy, którzy poprzez rhythm and blues, no Big Bill Ramsey był taki wokalista i muzyk, pianista, który dał koncert, oczywiście przy pełnej frenezji sali, który był już, przekroczył granicę jakiegoś jazzu takiego kurtuazyjnego, bardzo spokojnego, ku właśnie takiej frenezji rhythm and bluesowej, a nawet dalej, może to był nawet prekursorski występ rock'n'rolla. Z tym, że sam rock'n'roll też właściwie zmieniał się ogromnie. Tak jak zmieniało się życie i zmieniała się wokół niego filozofia taka młodzieży. Trzeba pamiętać, że właściwie chociaż starsi ludzie robili te, przepraszam za ten właśnie zwrot, robili jazz, ale to się daje jakoś przetłumaczyć bardzo łatwo. Po prostu jazz w gruncie rzeczy nie istniałby, gdyby nie istniało zapotrzebowanie na tę muzykę młodzieży. Tak jak rhythm and blues, tak jak rock and roll potem. To wszystko właściwie jest jedno. Rock and roll nie istniałby, gdyby nie było jazzu. Rytmika jazzowa, swing jest właściwie podstawą muzyki rock'n'rollowej. Akcentowane inne zachowanie grup występujących, inne instrumenty. Nie było wtedy gitar elektrycznych, były naturalne gitary przecież używane, tradycyjne. I Django Reinhardt, no pierwszy występ na pierwszym festiwalu w Sopocie to był występ zespołu Komedy, który zaprezentował Django Reinhardt Memory, utwór, który był poświęcony gitarzyście jazzowemu, francuskiemu, a właściwie ogólnoludzkiemu właśnie Django Reinhardtowi, który grał jeszcze na tej tradycyjnej gitarze jazz, co było ewenementem, tak jak ewenementem było wystąpienie pierwszych skrzypków, którzy grali jazz na skrzypcach. Jak doszło do zorganizowania pierwszego festiwalu jazzowego, który nazwaliśmy zresztą międzynarodowym, w Sopocie? Byli ludzie, którzy byli fanatykami klimatu jazzowego, nie tylko muzyki, tej całej aury, która towarzyszy muzyce jazzowej.
Mieliśmy już pierwsze początki takie intelektualne. Były na przykład numer taki historyczny przekroju, gdzie zaprezentowano w obrazkach Uniechowskiego historię muzyki jazzowej. Od, prawda, Storyville, od dzielnicy Czerwonych Świateł w Nowym Orleanie, aż po współczesność, po jazz ten, który był w latach 40., 50. widziany i słyszany. Były słuchane zawsze przez wszystkich, którzy kochali tę muzykę, koncerty Willisa Conovera. Myśmy nagrywali te koncerty <laughs> tak, jakby można było wtedy jeszcze nagrywać. Były płyty z tą muzyką. No i byli ludzie ogarnięci tym szałem jazzowym. Na Wybrzeżu to był Franek Walicki i Józef Balcerak. Oni pochodzili z prasy wojskowej wówczas, z prasy wojskowej Marynarki Wojennej. Tam naczelnym był wtedy pisma Marynarki Wojennej Brandys, Marian Brandys, który potem napisał ten Koniec świata szwoleżerów. Było grono ludzi, którzy z sympatią się odnosili do tej muzyki. A Balcerak, który potem stworzył pismo jazz, w takim klubie Rudy Kot organizował, jakby to można powiedzieć, takie uroczyste nocne msze jazzowe, gdzie słuchaliśmy jazzu przy świecach, a Balcerak właściwie w nastroju takim bardzo podniosłym prezentował nam kolejne nowe utwory, które udało mu się zdobyć na płytach. No a Walicki chciał po prostu iść w ślady swojego przyjaciela Tyrmanda, który zorganizował pierwsze jam session po wojnie, jeszcze przy współpracy właśnie Imki, i stworzyć duży jakiś koncert jazzowy. Ożywić jakoś tę muzykę jazzową. Po prostu lubił. Przed wojną już się z tym spotykał. Nie wiem, jak tam było w czasie wojny, bo miał bardzo ciężkie przeżycia, ale kiedy wybuchła Polska po zakończeniu wojny, właściwie każdy chciał realizować to, co w nim tkwiło w czasie okupacji, co nie mógł jakoś uzewnętrznić. U Franka Walickiego był to jazz. I pokonał wszelkie trudności, po pierwsze organizacyjne, bo ja sądzę, że był klimat wtedy taki, że można było się na coś takiego targnąć, ale nie było pieniędzy, nie było warunków do zorganizowania. Trzeba było szukać muzyków polskich. Jazz był właściwie grany przez niewiele zespołów. Prawdziwy jazz był Był często przez ludzi traktowany na równi z muzyczką jakąś w lokalach. A tymczasem to trzeba było pokazać, zademonstrować, że jest to zjawisko kulturowe, które samo przez się może również się utrzymać wysoko. Każda